Hej, cześć, dzień dobry, witam Was w pierwszym odcinku nowej serii, mianowicie Gadki Matki. Ta seria powstała bardzo spontanicznie, dzisiaj zapraszam Was na pierwszy jej odcinek. Tak jak powiedziałam, ta seria powstała bardzo spontanicznie, za namową oczywiście Glampauli, także bardzo, bardzo dziękuję za podrzucenie w sumie fajnego pomysłu. Myślę, że ta seria się przyjmie, jeżeli oczywiście nie macie ochoty na taką tematykę parentingową trochę bardziej, jakby nie było, no to oczywiście możecie sobie zobaczyć innego rodzaju filmy u mnie. Natomiast dzisiaj właśnie będzie taki filmik, który będzie takim bardziej wprowadzeniem. I chciałabym bardzo przede wszystkim Was namówić na to, abyście komentowały te filmy po to, żebyśmy jakby my nawiązały taką, wiecie, relację partnerską, powiedzmy, taką trochę też przyjaźń, żebyśmy nawzajem pomagały sobie w różnego rodzaju sprawach, decyzjach i może nawet podtrzymywaniu na duchu, emocjach, bo wiadomo, że jak mama jest zła, to nic dobrego to nie przynosi. I powiem Wam tak od razu, jakby wkraczając właśnie w tą tematykę parentingową, że chciałam dzisiaj nawiązać bardzo do okresu pandemii i do nauki zdalnej. Dlatego, że u nas wyglądało to tak, że ja naprawdę bardzo rzadko korzystałam z opieki. Pracowałam w domu zdalnie z dwójką dzieci, co nie było łatwe, nikt mi nie pomagał. Tatuś oczywiście umył ręce, także nie było zbytnio kolorowo. Ale jakoś sobie poradziłam, więc teraz ja osobiście bardzo, ale to naprawdę bardzo się cieszę z tego, że za chwilę już dosłownie za 2 tygodnie, 1 września, dzieci, mam nadzieję, że wracają na normalnych warunkach już do szkoły. Ja co prawda na razie będę nadal musiała pracować zdalnie, ale no przede wszystkim jakby ten komfort pracy bez dzieciaków, wiadomo, że jest o niebo lepszy. Jeżeli są dzieci, to wiadomo, że też człowiek jest taki bardziej, wiecie, taki rozszarpany, tak? Bo tutaj muszę się skupiać bardzo na tym, co robię, bo moja praca jest dosyć odpowiedzialna. Natomiast z drugiej strony jestem cały czas taka jakby odciągana od tego i wiecie, jak to potem jest. Mamo, chcę to, mamo, chcę tamto, mamuś, mamuś, mamuś. O wszystko jest po prostu mamuś, więc dla mnie to naprawdę nie był dobry okres. Wakacje w sumie sama sobie zgotowałam takie, a nie inne, ale o tym też Wam powiem za chwileczkę. W każdym razie mam nadzieję, że od września będzie już zupełnie inaczej, że będę mogła sobie pracować o godzinie 14 czy tam 15, zamknąć komputer i po prostu zająć się sobą przez godzinę albo dwie do momentu, kiedy dzieci nie wrócą do domu. To jest naprawdę mega, mega komfort. Przede wszystkim chciałabym, żebyście właśnie dały znać, jak Wy sobie w tym czasie pandemii radziłyście, bo jak oglądacie mnie na Insta, to wiecie doskonale, że ja naprawdę robiłam po prostu Co mogłam, naprawdę, co w mojej mocy. I u mnie była to taka, wiecie, taka sinusoida. Raz było super fajnie, wow, że dzieci są w domu, są grzeczne i w ogóle ja sobie daję radę. A za chwilę nagle było takie jeb, za przeproszeniem. Oni niegrzeczni, ja roboty nawał, nie wiedziałam, w co ręce włożyć, każdy się ode mnie odsuwał, jak tylko chciałam komukolwiek, że tak powiem, podrzucić dzieci na, nie wiem, dzień, dwa, pół dnia nawet, to każdy mówił mi, nie no sorry, ale ja nie mogę, poza tym to jest niebezpieczne, bo chorzy, bo coś tam. Ja się na ten temat jakby pandemii, choroby nie chcę wypowiadać, bo uważam, że to jest niepotrzebnie roztrzęsanie gówno burzy. Natomiast, no, tak jak właśnie mówię, miałam mega takie wzloty i upadki w tym czasie, więc daj Boże, że teraz od tego 1 września dzieci już normalnie pójdą do szkoły, ja będę mogła pracować w spokoju i wszystko będzie pięknie, ładnie i kolorowo i że po prostu ta pandemia nagle, jak za takim dotykiem czarodziejskiej różdżki, pyk, jej nie będzie. Ale nawiązując do tematu ogólnie dzieci, to powiem Wam jeszcze, że myślałam, że te wakacje, przez to, że tak właśnie sobie sama je w sumie wymyśliłam, że w związku z tym, że jest nadal możliwość u mnie przynajmniej pracy zdalnej, jest możliwość, abym sobie zabrała mój sprzęt, czyli mój komputer ze sobą w jakiekolwiek miejsce tak naprawdę i praca zdalna, no to dlaczego miałabym dzieciaki posyłać na jakieś obozy, kolonie, czy na przykład na jakieś Mikołaja do przedszkola, na jakieś, słowa mi brakuje? Dyżury, właśnie. Więc stwierdziłam, że biorę kompa, jadę do Wisły, skoro jest taka możliwość, pracodawca mi tą możliwość daje, dzieciaki są jak najbardziej chętne. Ja po prostu chciałam ofiarować im tak naprawdę wszystko w te wakacje. Chciałam ich zabrać w fajne miejsce, na świeższe powietrze, chciałam im dać trochę rozrywki, mianowicie rolki, rowery, deskorolki, rzeka, gofry, lody, właściwie to wszystko miały dzieciaki na co dzień, będąc ze mną w Wiśle. Potem, zgodnie z ustaleniami, pojechali z tatą na wakacje, no i potem ja miałam urlop, także nasze tak naprawdę wakacje, tak naprawdę, znowu to powtarzam, nasze wakacje były po prostu wiecznie w biegu, wieczne wyjazdy i tak dalej. I fajnie, owszem, jakby poświęciłam się znowu ja dla dzieci. Nie żeby, nie wiem, korzystać z wygody i zapisać Mikołaja na dyżury, Bartka wysłać na obóz i na przykład sama bym sobie też mogła posiedzieć w domu, pracując przed komputerem do 14, ciul, zamknąć komputer i po prostu używać życia. Ale nie, bo matka oczywiście mamuś, jak to mówi Mikołaj, mamuś. Mamuś postanowiła, że będzie jednak wzorową mamą, że zaopiekuje się dziećmi przez całe wakacje, no oprócz tamtych 2 tygodni, które ustanowione mamy przez sąd, że Chris ich zabiera. Co też do końca nie jest jakoś mi na rękę, szczerze powiedziawszy, bo ja jestem tak po prostu opiekuńcza, że codziennie nawet jak oni są z nim, to do niego, nie do niego, do Bartka, w sensie do dzieciaków dzwonię i wypytuję, co tam, jak tam, co jedli, co robili, o której poszli spać i w ogóle, więc no, tak niestety, ale mam. Ale Chciałam powiedzieć, że naprawdę bardzo się starałam, a teraz jak już przychodzi koniec wakacji, to stwierdzam, że mnie te wakacje po prostu wykończyły. Dlaczego? Dlatego, że jednak jak dzieciaki są w szkole, czy też w przedszkolu, to mamy ten taki czas dla siebie, dla koleżanek z pracy, czy nawet dla siebie, żeby posiedzieć w domu, cokolwiek zrobić. Słuchajcie, ja przez te wakacje nawet nie umyłam okna, tak mi się przynajmniej wydaje, no może jedno, bo nie miałam na to po prostu czasu, albo ochoty, albo energii, albo siły najzwyczajniej w świecie. Ponieważ jak wiadomo, dzieci wysysają po prostu jak wampirki energię i ja o godzinie 21 jestem nie do życia. Także teraz od tego 1 września, jak dzieci, mam nadzieję, pójdą, panie premierze, <laughs> do szkoły, to ja po prostu w końcu będę miała taki czas, że zamknę tego kompa o tej 14 i będę mogła zrobić zupełnie coś dla siebie. Także dajcie znać, jak wasze po pierwsze odczucia po wakacjach, co robiłyście, jak sobie radziłyście w czasie pandemii i jak chciałybyście, żeby wyglądał 1 września. To tyle na dzień dzisiejszy w najnowszej serii i do zobaczenia.